Pani Marszałek, Panie i Panowie Posłowie, drodzy słuchający emeryci. Chciałabym powiedzieć, dzisiaj obiecywali, ile zyskujecie. Ja chciałam razem z wami przeprowadzić rachunek. Emerycie, policz, ile stracisz w 2020 roku, w drugim roku. Mówią, że dostaniesz 13. i 14. emeryturę. Ale usiądź i policz. Masz najniższą emeryturę 1338 zł, inflacja 20%, 12% rocznie, 144%. Zyskasz zatem 660 zł. Gdy zapłacisz 9% składki, to jest 1445 zł, to policz, ile stracisz. Stracisz 900 zł. A zatem miesięcznie dopłacisz 66 zł 60 groszy. 66 groszy. Stracisz 66 zł 66 groszy. Mówił minister dzisiaj na tej sali, że było gorzej. Jasne, miałeś mniej pieniędzy. Ale kiedy inflacja w 2012 roku wynosiła 3,7%, waloryzowano emeryturę twoją 104,8%. Jeżeli w 2014 roku nie było inflacji, zyskałeś 1,6%. Kiedy była deflacja, ceny stały w miejscu. Ty zyskałeś co najmniej 36 zł. Waloryzacja była. W 2008 roku również była waloryzacja i ona wynosiła 105, 6,5%. Policzyłeś ze mną, ile straciłeś. Naprawdę, każdego miesiąca, chociaż płacą ci 13. i obiecują dzisiaj 14. emeryturę, to dopłacasz 66 zł i 66 groszy. Dlatego, że jest wysoka inflacja. Tyś usiądź i jeszcze raz policzyć i policz i wiedz, że na PiS nie można liczyć. Dziękuję bardzo.